Siemaneczka, jestem Fikusek, a dzisiaj jest ze mną szokss.
Witajcie towarzysze, tak, będziemy w dzisiejszym odcinku przechodzić parkury, takie luźne stopki.
Tak, <laughs> stopki.
No stopki, no ogólnie będziemy <laughs> przechodzić parkury w tym odcinku.
Chodzi o stopy, jak coś, nie no.
<laughs> Dobra. Pierwszy parkour jest to parkour Szymonosława, Rafa Koralowa i tutaj to jest szukaj klucza, więc jak chcesz, możesz chodzić za mną, bo wiem, gdzie one są.
Dobra.
Tutaj jest niebieski.
Okej.
Dobra.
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 W sumie mi chyba wysłał screena tej mapy, ale nigdy na niej nie grałem.
<laughs> Dobra.
Nie będę ukrywał.
No, dobra, tam za startem jest zielony klucz, musisz uważać, bo tam jest Tesla i kolce, żebyś nie zginął. Dobra.
Dobrze.
Raczej nie zginiesz. Chyba.
I zaraz pyk.
<laughs>
<laughs> Tesla mnie miota trochę, ale dobra.
Dobra. Dobra, następny klucz, tam jest żółty, tak, tutaj jest żółty. Tutaj w tym miejscu, tu pucharek, żółty kluczyk, tutaj.
O kurde. Yeah.
Dobra.
<laughs> Ej, kurde, ja teraz sobie tak patrzę, że jak głosu z gry nie mam.
<laughs>
O, już.
O kurde. Nie wiem, ja tam pewnie dam jakąś muzykę w tle, bo...
A muza.
Dobra, tutaj teraz musisz wejść i uważać na to, żeby cię ta dziura nie pochłonęła.
Jestem nieudolny i możemy wciągnąć.
Dobra. <laughs> Nie no, jakbyś grał na Legacy, to mogłoby cię wciągnąć, bo tam magnesy są mocniejsze, także...
A, dobra.
Dobra, no i to tyle z kluczy.
O, tego to nawet nie wiedziałem.
Dobra, tyle z kluczy. Idziemy przy...
Nie wiem, Legacy to mi się laguje.
Nie wiem, ja jakoś osobiście nie gram w Legacy, ale no.
Przyznam się.
Dobra, to jest czerwony klucz i tu musisz uważać, by cię...
No właśnie widzę.
No te... O kurde, bo bym zginął. <laughs>
Aha. <laughs> Ja też, ja mam jedną kreskę HP.
No, o kurde. Ja też mam kreskę HP. Dobra, ale ty...
O, matching.
Dobra, ale tutaj jest tego. Tutaj są jagody, to można się uleczyć na chillerze.
Yeah. Kurde, to jeszcze nie koniec.
Co?
Ja myślę, że to już jest koniec.
Nie, to jeszcze trochę jest tego. Znaczy, w sumie zaraz koniec, bo tutaj musisz uważać. To jakiś taki tor ciężki. Dużo przeszkód jest, ale chyba raczej nie zginiesz.
Jestem postacią ze Squid Game.
<laughs> Dobra.
On umarł. Oj, wybaczcie za spoiler.
<laughs>
Czy coś tam? Ja akurat mam okulary.
Dobra, musiałem wyciszyć Discorda i zginąłem niestety, ale dobra, dam radę. Wrócę chyba.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Nie wiem.
Wracaj. Ja mam rekord dnia. Yeah.
O, no i git. No ja raczej chyba nie będę mieć rekordu dnia, bo ja już 3 minuty rzekomo ten parkour przechodzę, ale da się go jeszcze szybciej przejść.
Gitet.
<laughs> Dobra.
Tak jest. Patrzcie, jak mam piękną twarz widzę.
Dobra, tutaj jeszcze...
Dobra. Nie wiem, w sumie wychodzę sobie do Nexusa.
Dobra, to zaraz będziemy mogli przejść do następnego parkura, tylko wejdę do mety i też wyjdę. Dobra.
Dobrze.
Dobra, <laughs> dobra, mam metę, też mam rekord dnia.
Jej.
Aha. No, chyba musiałem cię pobić, nie wiem.
O, czyli mnie pobiłeś.
<laughs> Dobra.
No. Szokss mnie pobił.
Tak, tak, <laughs> tak, no, <laughs> pobiłem cię. Przemoc.
No, tak czy siak udało nam się przejść parkour i możemy przejść chyba do następnego, nie wiem.
Trzeba.
Ty wybierasz parkour czy ja? Stopki jakieś?
Czekaj, no ja miałem w głowie, że twój przejść, ale ty coś mi o tym pisałeś.
Nie, no generalnie stworzyłem jakiś nowy parkour, więc w sumie możemy przejść.
Coś przejść sobie lubisz zimę?
No w sumie czemu nie? Tego, moje najnowsze i tutaj.
Dawaj.
Lubisz zimę?
Lubisz zimę?
Tak, lubię. Znaczy, no lubię zimę.
Odpowiedź brzmi nie.
Ja akurat lubię. Dobra, tutaj jest kluczyk jak co, tutaj jest kluczyk jak co, bo...
Ja nie lubię zimy. Jak Dobra.
Dobra. No i chyba przechodzimy tutaj.
Dobra.
Tutaj 180.
Jestem zmęczony już tym bieganiem.
<laughs> No dobra, tutaj.
Mówię ci.
Tutaj w ogóle musiałem edytować ten parkour, bo tutaj były no, takie niemożliwe skoki i jakbym ich nie poprawił, to by się tego parkoura zasadniczo nie dało przejść. Więc...
Umarłem.
Aha. <laughs> O kurwa, ja też umarłem. <laughs>
<laughs>
No, dobrze nam idzie na ten moment.
Tak.
Dobra.
<laughs> Kurde.
Tam jest checkpoint w ogóle. No, nawet sam budowę...
To był checkpoint?
No to jest checkpoint, sam budowałem parkour i nie zauważyłem go.
A, dobra.
<laughs> Sam budowałem, a zapomniałem o nim.
Kurde.
Co najlepsze. Dobra.
<laughs>
Dobra, tu trzeba uważać, by nie wpaść na te Tesle. Znaczy nie Tesle, tylko taśmociągi.
No kuźwa, jestem gównem, no.
<laughs> O kurde. No,
Dobra, tak, dobra, trzeba zrobić tak, żeby tego nie trzeba było wycinać, co mówię?
<laughs>
Więc muszę się powstrzymać od niecenzuralnych słów.
A to niecenzuralnych słów.
Dobra.
<laughs>
Znowu umarłem.
Ajajaj.
Nie wiem, ktoś do mnie wyzwania ciągle, nie znam tego numeru. Ja się boję.
A kto do ciebie wydzwania? Kto do ciebie wydzwania?
Właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, co to jest.
Pewnie cię chcą porwać przez numer telefonu.
O kurde, ja nie odbieram tego.
Nie wiem.
I ty na mnie czekasz?
No tak.
To miło z twojej strony.
<laughs> Ja tam zawsze na każdego czekam, jak z kimś przechodzę parkury, to czekam. Tak mam w zwyczaju.
A co jeśli bym nigdy tego nie przyszedł? <laughs>
<laughs> Nie no, jakbyś przeszedł, to... Znaczy przeszedłbyś to pewnie, ale jakbyś nie przeszedł, to byśmy wyszli raczej z tego parkura. Ale da się przejść, bo go testowałem, więc na chillerze.
Dobrze.
Dobrze, tutaj skaczemy. Na razie nie jest ciężko, póki co.
<laughs> Siema.
<laughs> O kurde.
<laughs>
Ja nie mogę. Dobra.
I znowu będziesz na siebie.
<laughs> Dobra, poczekam tu na ciebie. O kurde.
Jak umarłem? Ten Thanos jest jakiś gruby.
Nie wiem, te hitboxy w tej grze są jakieś takie, nie wiem, zbugowane.
On ma grube stopy. No jak?
Nie wiem, w ogóle sobie zmienię ślad, bo mam ten długi ślad z VIPa, ale tego mnie denerwuje, jakiś taki za długi mi zasłania. O kurwa, <laughs> zginąłem! Ja nie mogę. Co ja zrobiłem? Dobra.
No nie!
<laughs> O kurde.
Dobra, weź to usuń. Komputera.
Usuń cięcie. Cięcie.
Dobra.
Jest siódma minuta materiału, a ja skaczę.
<laughs>
To przez dripa.
To wszystko przez dripa.
Dobra, teraz musi się udać.
<laughs> No, w jakimś stopniu się udało.
Dobra, to jest żałosne trochę. Aż mi głupio.
Ajajaj.
<laughs>
Nie no, wierzę w ciebie, dasz radę.
Dobra.
Dobra, tu jeszcze skok.
<laughs>
<laughs> O Boże, dobra, może chyba zmieńmy parkour, co? <laughs> Ja nie mogę.
Dobra.
Zmieniamy parkour, czy chcesz przejść to?
No.
<laughs> Dobra, to zmieńmy parkour.
Ja się poddałem.
Nie. O kurde. Dobra. <laughs> No to idziemy do następnego parkura. Nie wiem. Nie, może że ma skin tego, skin ze Squid Game'a, to przejdźmy z parkour Squid Game, bo tu jakiś mam w topce Squid Game.
Dobrze. Dobra.
Dobra, ja już wbiłem, tu poczekam na ciebie, tu w ogóle klucz jest. O. Dobra, klucz, trzeba wziąć klucz.
O kurde.
Dobra, idziemy po kluczyk.
Dobra.
<laughs> Ja nie mogę. Dobra. O kurde, dobra.
I to był najprostszy etap. Co tu się dzieje? Ty, ale ładna mapa w sumie.
Dobra, co to jest? No ładna, taka... Nie wiem, dużo map się powtarza, w ogóle chyba to jest prefabrykat, ale nie wiem, nie będę spekulować, czy to prefabrykat, czy nie. O kurde, dobra. <laughs> Teraz, żeby się to nie wyłożyć, nie?
Green Light A. Jestem upośledzony, przecież to ty teraz do mnie strzela.
<laughs> Dobra.
Ty, ja umrę. Bo mnie ładuje.
Nie no. A mnie do tej pory chyba nie dotkła Tesla. O, to jest w ogóle żółty klucz. Dobra, gdzie jest przejście?
O, dobra.
Tam jest przejście jakieś, dobra, tu. Tutaj przejście jakieś, idziemy i bram.
Szymonciu.
Aha, bo to można przejść obok. <laughs> Czyli klucze w sumie zasadniczo nie były potrzebne.
<laughs>
Aha, no. No ale cóż, no parkour fajny, parkour fajny. Tak samo parkour Szymona, bo nie powiedziałem, parkour też fajny. Podoba mi się, budowałem go nawet z nim, także...
Litera też był fajna, ale jestem za słaby.
Tak. <laughs> Mój też fajny, tylko jakiś taki skomplikowany. <laughs>
Za dużo dripa, nie no.
Dobra. Dobra, teraz ty możesz wybrać jakiś parkour, bo ja wybierałem, to może ty teraz wybierz coś.
Co jeszcze można nie zmiana? Dobra.
Jakieś stopki.
Oczywiście, naturalnie. Dobra, to
W ogóle jestem psem w Nexusie.
kocham Wojana, może być?
No, <laughs> dobra, <laughs> może być, może być. Kocham Wojana. Dobra, łączymy? Tak, łączymy. Kocham Wojanowic.
O nie, to już <laughs> nagrywałem w poprzednim materiale.
A, <laughs> dobra, to trudno, przecież najwyżej drugi raz. Ja tego parkura nie przechodziłem nawet wcześniej, więc... Dobra.
Dobra, to ja będę biegał za tobą, bo znam odpowiedź, gdzie jest ten.
No, a to jest portal? Czy... Aha, bo to nie ten portal. Gdzie jest meta? To do któregoś portalu trzeba wyjść. O, no i gdzie jestem? Jestem w czyjejś głowie, to chyba nie ten portal.
Ach, o Jezu, ślop.
Tak, pusta głowa, tam mózgu nawet nie ma.
Pusta głowa.
Nie wiem, kto to jest, ale
<laughs> No to dużo wyjaśnia.
ta ekipa była na pewno mądra.
Dużo wyjaśnia, jak nie ma mózgu.
Nie, akurat wszedłeś w każdy i akurat żaden z nich nie był dobrą odpowiedzią.
<laughs> Nie, nie mogę. To chyba ten musi być dobry. Jedynie.
No.
<laughs> Ja nie mogę, każdy pomyliłem. No i to jest właśnie mój fart. Taki fart. Dobra, parkour spoko, ciekawy.
Tak.
Wojanowice jakieś. Dobra, teraz też możesz wybrać jakiś parkour, bo z dwa wybrałem.
Ja też kocham Wojana.
<laughs> Kochamy Wojana, Wojan nad życie. <laughs> No. <laughs> Wojan nad życie, ja pierdolę. <laughs>
Kurwa. Ej, Blaster mi się zaciął.
O kurde.
Nie mogę chodzić ani ruszać się.
Wybrałem jakiś parkour, tutaj mój świat, jakiś taki nie wydaje się chyba trudny, to raczej nie jest sekundówka, ale dobra, przechodzimy.
Dobra, idę do siebie.
Dobra, tu zobaczę, czy nie ma kluczy. Nie, chyba nie ma kluczy na początku, no to możemy przechodzić. Przechodzimy sobie tutaj na spokojnie. Dobra.
Kojarzę tę mapę, ale w sumie dużo jest podobnych map.
Nie wiem. Nie, to chyba raczej nie będzie jakiś skomplikowany parkour, takie mam bynajmniej wrażenie, że raczej nie powinno to być skomplikowane.
Nie wiem. <laughs> Zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, to w ogóle poczekam trochę, bo tu przyspieszyłem.
Tak.
Dobra. Dobra.
Dzień dobry.
Dobra, skaczemy, skaczemy. Dobra.
Tak.
Na razie nic skomplikowanego, ale chyba parkour sam w sobie nie jest skomplikowany, tak mi się wydaje.
Nie pamiętam. No chyba nie.
Po trampolinach teraz skaczemy. Dobra, tu sobie skrócę, R, R, sobie skrócę. Dobra.
ABB. A, to już jest meta.
O, no i meta. No i G.
Najlepszy dzienny rekord. A ja to dzisiaj przechodziłem.
A.
A nie, zagadam. Jestem...
Nie wiem, najlepszy dzienny rekord 51 sekund niby.
Dobra, nie.
U mnie pisze.
Ja nie znam jakichś fajnych map, które można przejść. W sensie mam w głowie, że odpalić swoją, ale to trochę byłoby egoistyczne.
Nie. Nie no, w sumie moją przeszliśmy, to i twoją możemy przejść.
Nie
Znaczy to chyba nie będzie egoistyczne. Tower Island Hard. O Boże, to tu może być ciężko chyba.
wiem. Może być.
Może być, dobra, no to przechodzimy.
Ale damy radę, nie? Jesteśmy prosami.
No, a to jest w ogóle woda? To jest lawa? Aha, to nie ma lawy.
Tak. Wodas.
No chyba że, nie wiem, bo jakbym dał radę, to bym się zbugował i miałbym ten lot, ale...
Wodas Midas. Dobra, nie wiem. Umarłem.
Dobra, o bo... <laughs> No i zginęliśmy.
A, no
No, szybko poszło.
dobra, to ten.
Dobra.
To też może być mapa, której nie uda mi się przejść.
Dobra, <laughs> w moim przypadku chyba też, bo ja już drugi raz zginąłem, nie wiem.
Chyba.
W ogóle...
Nie, mi się udało do checkpointa sobie dojść.
O kurde, to daleko.
Nie, czekam na ciebie.
Ja cały czas mam tu problem, ale to przez to, że to jest drip i ja czasem nie lubię tych klocków drip. Nie. O Boże, bym prawie spadł. <laughs> Dobra.
No, ale że się zawinął dobrze.
Dobra. Ło. No o, checkpoint. No to git, udało się. Chociaż checkpoint. <laughs>
Tak.
Chociaż checkpoint. Chociaż... O kurde.
Spadłem całkiem na dół.
<laughs> Widzę właśnie. Ale dobra.
Dobra, chyba
Nie wiem.
wskakuję w fioletową lawę, żeby się do checkpointa cofnąć.
Nie wiem, ja tutaj już byłem na następnym checkpoincie, już trochę dalej jestem. Dobra, poczekam, już nie będę tak pędził. <laughs> Jak struś.
No nie, umarłem.
Kurde, ale w ogóle parkour tego, ciekawy, taka wieża tutaj, wyspa taka... Aha, spadłem. <laughs> O, stojąc w miejscu spadłem, super.
Nie. No nie.
Checkpoint. Parkour ciekawy w sumie.
No, ja nie wiem, jak to przejść.
Parkour w sumie ciekawy, co jak co, dobra.
Nie prowadź.
O, <laughs> Boże, co ja robię.
No nie wiem, co jestem. No nie mogę tego przeskoczyć.
Nie wiem.
Ja pamiętam, jak ja robiłem konkurs na tym parkurze, że kto go jak najszybciej przejdzie, to dostanie jakieś tam nagrody.
<laughs> O. Nie wiem, ja ten parkour pierwszy raz tak szczerze widzę, bo nie przechodziłem go wcześniej, nie miałem okazji go zobaczyć w topce wcześniej, także...
Dobra, dzień dobry. No całkiem na dole spadłem.
<laughs> Ja też spadłem na dół, nie, ten parkour jest chyba na nas za głupi.
Znaczy tu mało osób grało.
Coś czuję.
Tak. My jesteśmy za mądrzy dla niego.
Albo my jesteśmy za mądrzy, albo ten parkour jest za nas za głupi po prostu.
Jezus, dobra, nie no znowu się zrąbałem.
Dobra, to może zmieńmy ten parkour, bo ja też cały czas spadam, mimo że tak naprawdę stoję w sumie w miejscu.
Dobrze.
Znaczy może nie stoję w miejscu, ale po prostu się ruszam.
Dobra, to wyjdź do tego.
<laughs> Ostatni parkour na dziś w tym odcinku, jakiś Tower of Hell. Przejdźmy w sumie, zobaczymy, co tam jest. Dobra, ja już dołączyłem.
Dobra.
O kurde, to są wieżyczki.
Tower of Hell.
Zaraz przestarczy. W ogóle tam chyba jest kluczyk jakiś czy coś. Chyba tam trzeba pójść w tym kierunku. Tak, to jest kluczyk, to trzeba tu pójść. Dobra.
Ja wszystkie armaty na łeb dostałem, nie?
<laughs>
<laughs>
O kurde. O kurde, Boże, żebym nie zginął jeszcze.
Dobra.
Ale w ogóle te armaty są zbugowane, bo one latają przez ziemię chyba.
Dobra,
Albo mi się wydaje. Nie wiem, chyba mi się wydaje. Nie wiem.
one są jakieś dziwne w ogóle.
Nie wiem, w ogóle cała ta gra... Aha, bo tam dalej jeszcze coś jest. Aha, to można po prostu wyjść. Dobra. <laughs> Myślałem, że tam coś jeszcze jest.
Tak.
Dobra, no to przechodzimy. Checkpoint. O, przyda się checkpoint.
Mhm. Jej.
<laughs> Dobra. Dobra, chyba nie ma znaczenia, w którym kierunku się idzie, ale... No.
No ja sobie pobiegłem w lewo, nie wiem czemu.
Dobra, ja tutaj na prawo. O kurde, <laughs> zginąłem. Ja nie mogę. Co za...
Ej, fajne to.
Nie wiem, parkour w sumie... Boże, co ja robię? <laughs> Parkour ciekawy, ale tutaj widzę, że zginąłem kolejny raz, tak z dupy.
Dobra, na checkpoincie czekam. Dobra.
Dobra.
Ej, to w końcu chyba jestem gdzieś pierwszy. <laughs>
<laughs> Nie wiem, ja tutaj się tego zawiesiłem.
Widzę, jak biegniesz, dreptasz.
O, co tu skrócę, tak, o. I checkpoint. Dobra, i zginąłem. <laughs> No.
Dobra, czekam. <laughs> <laughs>
Dobra, dobra. O kurde, bo jeszcze bym spadł.
Dalej.
<laughs> Dobra, tu jakieś taśmociągi, to raczej nie skomplikowane. O Jezus. Dobra, no.
Ej, jak?
O.
To nie ja byłam, ej, co?
<laughs> Ej, zginąłem? Aha, bo to lawa jest dlatego. Dobra. O kurde, bo ty spadłeś <laughs> chyba.
Nie, jeszcze jestem na trasie.
Dobra.
Taśmociągi przychodzę.
Taśmociągi.
Jak?
<laughs>
Przecież stanąłem na tym bloku i podskoczyłem i umarłem.
Ja nie mogę.
Nie podoba mi się to.
Dobra, ja poczekam tu przy tym checkpoincie, bo nie było.
Chodźmy na Movie Star Planet.
No mówi Star Planet?
Tak.
A co się dzieje?
Tam jest mniej lagów.
<laughs> W sumie? W sumie nie wiem, na MSP2 są podobno ataki hakerskie i nie wiem, czy tam opłaca się wchodzić, czy nie. Chyba że to cała ta akcja minęła, bo nie wiem.
W sumie nie wiem.
Nie wiem, jakoś zbytnio się MSP2 nie interesuje, ale tam czasem wchodzę od czasu do czasu i tam czasem interesuję się dramami, co tam się dzieje, także... <laughs> No dobra, widzę, że zginąłeś, dobra.
Kurde.
Poczekam, ale...
Ech.
O Boże, tu trochę jeszcze tych poziomów będzie. Nie wiem, jak nie damy radę przejść, to trudno.
No.
Dobra. Tutaj, to jest w ogóle oznaczone kolorem zielonym. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy to jakieś łatwe, czy trudne, ale chyba nie, bo to po prostu jest w jakichś kolorach tęczy, chyba.
No chyba tak.
Jakim cudem zginąłem? What the fuck? <laughs> Nie wiem jak, ale zginąłem, także ciekawie.
No kurde. No ja też, ej, jak ja umarłem?
Hej. Czekaj, tam pójdę, tam chyba musiała być jakaś lawa czy coś, bo nie wiem, jak mogłem inaczej zginąć. Szedłem sobie tu, tu.
Ja nie wiem. Ta gra jest popsuta.
Nie wiem. A, bo tu może jest lawa i pewnie hitbox się... Nie, nie, nie tu zginąłem. A, nie wiem.
<laughs>
Nie wiem, dobra. Już jestem na tym niebieskim poziomie, nie wiem jak ty. O, tutaj cię widzę.
Dobra. Jeszcze zielona.
Dobra, widzę cię. O, no i git.
Dobra. Dzień dobry.
Tylko kurde, szkoda, że nie ma checkpointa. Dobra, a tu co tu?
No fajnie było.
A tu, aha, bo tu trzeba po różach chodzić, aha.
Aha, po różach.
Czy tam po tulipanach, nie wiem co to.
Jezus, ja to nienawidzę.
Chyba róże, nie wiem. <laughs> Dobra, nieważne, po tych kwiatkach, po tych niebieskich kwiatkach, inaczej mówiąc.
Nie wiem. Nie. Tak.
Dobra, przechodzimy. Dobra, chyba raczej ten parkour przejdziemy, coś mi się wydaje, ale nie wiem. Aha, bo tu jeszcze trzeba tak zrobić.
Nie wiem, jest długi jakiś.
No jest długi to na pewno, bo czekaj, ile kto go przeszedł? No w 3 minuty, ale to oczywiście pewnie inaczej tak. Chyba że to sekundówka, co najlepsze, ale dobra, już nie chce mi się sprawdzać, to seka. Śmiesznie by było, jakby się okazało, że to sekundówka. Czekaj, zerknę, czy ktoś z moich przyjaciół przeszedł. Ty, bo to chyba sekundówka jest. <laughs> Ja nie mogę.
To kurde.
Dobra, to już trudno, <laughs> przejdźmy już to normalnie. <laughs> Bądźmy lepsi, po prostu przejdźmy to normalnie.
Ale serio to jest sekundówka?
<laughs> Ja pierdolę.
Ja nie mogę. Jeśli to serio sekundówka, nie wiem, no zobaczymy, jak przejdziemy, ale...
Aż mi korci zobaczyć później.
O kurde, bo tu laser, to tu...
<clears throat>
A tu... O kurde. To ja mam mało HP, ja tego nie przejdę. Bo tu chyba trzeba laserem i tam szybko na skok.
Ja pierdolę.
O kurde.
No.
Dobra, to nie, to przejdźmy od początku i zobaczmy, czy to w ogóle sekundówka jest, bo jak tak, to będę się śmiać. Ty, to jest faktycznie sekundówka.
Dobra, zobaczmy, to jest taka.
O kurde, bo to jest lawa, tu trzeba jakiś skok zrobić.
Właśnie widziałem.
No, czyli w rzeczywistości przechodziliśmy parkour, który jest sekundówką.
Sekundówka ze skip.
<laughs> Ja nie mogę.
Ja nawet nie wiem, jak przejść ten parkour.
Nie wiem, znaczy na tą sekundówkę tam trzeba jakoś... Aha, tu w portal i meta.
W sensie nie wiem, gdzie tu wskoczyć. W którym momencie, w sensie, bo tam ta lawa która to zabija.
Nie. No tam trzeba jakoś tak szybko po prostu skoczyć na platformę, gdzie jest portal i... No, bo tak to ciężko będzie. No ale dobra. Przechodziliśmy tak naprawdę sekundówkę, jak się z tym czujesz?
Dobrze, ale zarazem nie, bo nie udało nam się tego przejść i na tej sekundówki nie mogę przejść.
<laughs> Nie no, ja raz przeszłem, ale tylko raz, więc nie wiem. Dobra, chyba z tego miejsca skończymy odcinek.
Dobra, ja stąd wychodzę, nie?
<laughs> Dobra. Ja wychodzę z tego parkura i z tego odcinka chyba byłoby na tyle. Dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka.
Też ja stąd.
Zachęcamy was do subskrypcji mojego i Fikuska kanału. No i cóż, ja się żegnam.
Jej.
Możesz też się pożegnać, Fikusek.
Ja się żegnam.
No.
Dobry wieczór. A nie, to do widzenia.
<laughs> Dobry wieczór, do widzenia.
Dobra.
Dzień dobry wieczór. No i cóż, życzę wam miłego dnia i żegnajcie.